My dziś chcielibyśmy podziękować wszystkim laureatom za ich zdolności, za ich siłę, honorując ich Nagrodą Instytutu Pamięci Narodowej. Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości wręczenia Nagrody Świadka Historii. A teraz proszę o zabranie głosu dyrektora Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej, doktora Marka Lasotę.
Szanowni Państwo, z pewnym wzruszeniem patrzę na tę pełną salę po raz trzeci. Po raz trzeci, bo to trzecia edycja Nagrody Świadek Historii. Ze wzruszeniem, bo widzę tutaj tyle zacnych osób i tyle osób, dla których te dzieje nieco dawniejsze, te nam najbliższe są przecież treścią ich życia, wspomnieniem, ale też czymś, co, w czym uczestniczyli niejednokrotnie w sposób niezwykle ważny, zaznaczając swoją obecność. Dlatego wszystkich Państwa bardzo gorąco witam i dziękuję.
Działalność pani Małgorzaty Janiec generalnie koncentruje się w obszarze Muzeum Armii Krajowej na współpracy przede wszystkim ze środowiskami kombatanckimi. Znaczy, pani Małgorzata Janiec jest przykładem osoby, która swoje zaangażowanie w działalność patriotyczną osadziła w walce z dyktaturą komunistyczną jeszcze przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, a już w warunkach odzyskanej niepodległości włączyła się czynnie w działalność organizacji kombatanckiej, przede wszystkim Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.
Jestem bardzo dumna, bo jestem drugą kobietą w historii L I N-u, która stoi na czele Zrzeszenia Obszaru Południowego. I to jest dla mnie ogromny zaszczyt. Są pewne bariery, które powodują, że nie możemy wykrzyczeć swoich racji, swoich problemów. Także ta opieka nad kombatantami nie jest taka, jak powinna być.
Nie będę ukrywał, że jest osobą ważną dla tego muzeum, ważną dla nas tutaj pracujących, dostarczającą w naszej codziennej pracy mnóstwo pozytywnej energii, przede wszystkim jeśli chodzi o działalność społeczną.
Na pewno w jakiejś drobnej części przyczyniliśmy się, ja i mój mąż, do tego, żeby w muzeum było coraz więcej pamiątek. Staramy się pozyskiwać pamiątki od żołnierzy Armii Krajowej, W I N-u, od uczestników bitwy pod Monte Cassino i to wszystko, co uda nam się zgromadzić, przekazujemy do muzeum. Teraz, kiedy pracuję z żołnierzami wyklętymi, bo tak to trzeba powiedzieć, to jest to dla mnie dotyk historii. Ja zawsze się zastanawiam, jak ja bym się zachowała w tamtym czasie. Przecież to były ich najpiękniejsze młode lata, kiedy poświęcili wszystko dla obrony swojej ojczyzny. Gdzieś głęboko w sercu czują, że to nie jest ta Polska, o którą walczyli.
Poproszę panią Małgorzatę Janiec oraz
Jaka zaświtała w mojej głowie w momencie, kiedy dowiedziałam się, że jest osoba, która wystąpiła o mianowanie mnie tym zaszczytnym tytułem Świadka Historii, pomyślałam, a skądże mi to? A potem nagle okazało się, że jestem w gronie tak wspaniałych osób, yy, bardziej zasłużonych niż ja. Yy, przeraziłam się i jestem dalej przerażona. Dziękuję wszystkim przyjaciołom, którzy przyszli, którzy dziękują mi za to także, że jestem, ale ja chciałam podziękować tym wszystkim, dzięki którym tutaj jestem, bo robię to dla nich. Tak jak powiedziałam, wczuwam się w tą sytuację, w której oni się znajdowali i rozumiem ich troskę o to, że nie doczekali tego, o co walczyli. Jest to ich ból, który spływa na mnie i jest jeszcze bardziej odczuwalny. Dziękuję bardzo. Proszę o dalsze wsparcie. Proszę pana przewodniczącego i wszystkich możnych miasta Krakowa o pomoc tym organizacjom kombatanckim, które są już, powiedziałabym, w ilościach, jeżeli chodzi o zasoby ludzkie, w ilościach szczątkowych. Są to ludzie schorowani, Wymagający pomocy. Chcę dalej im służyć i jeżeli samorządowcy pomogą, pomogą, żeby te lokale, które wynajmują od miasta, od gminy, były wynajmowane bez płacenia czynszu, na pewno byśmy jeszcze przetrwali. Wierzę głęboko w to, że taka uroczystość jak ta pomoże zrozumieć sytuację tych ludzi. Oni chcą jeszcze coś dla ojczyzny zrobić. Ta ojczyzna naprawdę jeszcze na nich czeka. I czeka także na młodych.